Odejdź stąd. Dobra. A co jeśli ja też mam jadalnego rekina? Auć! O nie! On żyje! Pomocy! A, ratujcie mnie! Co robić? Nie mam dokąd uciec, tu jest woda! A! A! No dobra, popływam. A! A! Myślę, że znalazłam bezpieczne miejsce. O, chyba go zgubiłam. Chwila, co to za oczy? O nie! Muszę stąd uciekać! O, chyba jest okej. Chwila. O, gdzie ja jestem? O nie! A, halo, co się dzieje? Obudź się! Chwila, co? On nie żyje! Czyli to był sen? Weź to!
Melisa, idę po ciebie!
<laughs> To jest przezabawne! Wow, te kubki są ogromne! Ciekawe, co w nich jest. O, to chyba kawa. Wow! A ja mam ogromny czekoladowy kubek. Spróbuję. Jedzenie go w ten sposób jest bardzo niewygodne. Ale mam już pomysł. Rozbiję go. Uuu. W środku jest coś płynnego. Potrzebuję słomki. Płynna czekolada. Jaka dobra. Teraz mogę to wszystko wypić, a potem zjeść cały kubek. O tak. To jest takie smaczne. Och, zniszczyłam filiżankę, ale nie szkodzi. I tak wszystko jest jadalne. Niam, niam, niam. Jestem zachwycona. A teraz zjem całą filiżankę. Och, ile tu czekolady. Niam, niam. Nie mogę się zatrzymać. Och, jakie to jest dobre. Też chcę spróbować. Ale kocham kawę tak samo jak czekoladę. Uuu, to śmietanka. Spójrzcie na to, spróbujmy. Bellissimo. Ojej, co tu się dzieje? Chcecie cappuccino? No to je dostaniecie. Wow. Spójrzcie na to. Jestem gotowa, żeby pokazać wam wszystkie moje ruchy. Auć! Auć! O, O, wszystko się kręci. O, skończyłam! Jakie urocze jednorożce! I wygląda na to, że w środku jest jakaś niespodzianka. Zobaczmy! O! Najpierw spróbuję rogu. Och, jaki słodki! W środku jest jeszcze więcej cukierków, tak jak myślałam. O, tak, jak dużo słodyczy. Wędruje prosto do moich ust. Teraz to pokruszę. Ach. O tak, wszystkie cukierki są na stole. Zjem najpierw jednorożca, a potem zjem wszystkie słodycze. Niam, niam. Kocham czekoladę. Dostałam pysznego jednorożca. Spójrzcie na tego słodziaczka. Pozwól, że cię przytulę. <laughs> A, to jakiś potwór! <laughs> Ostrożnie! Jesteś grzecznym chłopcem, przestraszyłeś Vivien. Nie dotykaj cudzych zabawek. Co to było? Chyba mi się śniło. Chwila, nie! To było prawdziwe. O, prawie upadłam. Melisa, przestań! Daj mi to! Nie ma mowy, to jest moje. Zepsujesz! O, rozerwałaś go na części! <laughs> Przepraszam, nie chciałam. Spójrz, to jest straszne. Po co ci straszna zabawka? Kochałam ją, jeszcze bardziej ją zepsułaś. <laughs> Wow, co to, joysticki? Niesamowite! Możemy grać w grę wideo. Tak, i chyba dostałam prawdziwy joystick. Och, fajnie. Uwielbiam grać w gry. Wow, spójrz na to. Jem cukierki. To takie zabawne. Uwielbiam tę grę. O, muszę być ostrożna. Nie upuść żadnych słodyczy. O nie! O nie! Daj mi to, Melisa! Też chcę grać. To twój problem. Dostałaś czekoladowy joystick. Tak, zgadza się. Dostałam czekoladowy, więc nie mogę grać. Chwila, co jest w środku? O, to wata cukrowa. Jakie dobre. Nie myślałam, że joystick może być taki pyszny. Och, teraz ja też chcę twojego spróbować. Nie dostaniesz. Och, jakie dobre. Uwielbiam to. Tak się cieszę, że dostałam taki joystick. O, naprawdę? Jesteś taka chciwa. No to ja będę grać całą noc.
A ty mnie nie złapiesz. O tak. Wygrałam! Uhu! Hurra! Wow! Co to jest? Czy to słodycze? Czy to deszcz ze słodyczy? O tak! Moje ulubione batoniki. Mniam, mniam. Jakie dobre! Nawet nie zauważy, jak po prostu wezmę jedną czekoladkę. O, patrz na tę Coca-Colę. Pozwól, że ja spróbuję pierwsza. No to otwieram butelkę. O tak, to czekolada. I w środku jeszcze coś jest. Popatrz. To czekoladowa galaretka. Myślę, że jest to smaku karmelu. Spróbuję. O tak, to jest pyszne.
Aha.
A teraz to zgniotę. Wow. <laughs> Jedzenie w ten sposób jest o wiele wygodniejsze. Och, jakie dobre. Mniam, mniam. Nie mogę przestać. Ostatni kawałeczek i skończyłam. No to teraz moja kolej. Mam tu coś. To niezwykłe okulary z rurką. Teraz pokażę ci, jak pić w zabawny i pyszny sposób. Jakie to dobre. I super wygodne. Tak bardzo chce mi się pić. Mogę trochę? No pewnie. Poczęstuj się. Wow, nie spodziewałam się. A! Co ty zrobiłaś, Melisa? Ups, mała niespodzianka. Jestem teraz obrażona. Czekaj, mam pomysł. Też cię wystawię. Przygotuj się. A, co się dzieje? Pomocy! Co to ma być? Ty to zrobiłaś? Daj spokój, było śmiesznie. Nie złość się. Uch, czemu dostałyśmy cytrynę? I która jest prawdziwa? Mam nadzieję, że nie moja. Spróbujmy razem. Uuu, jakie to kwaśne. Moja jest taka słodka. O nie. Auć! Sok wpadł mi prosto do oka. Jak piecze! Nie! Co się stało? Och, jakie to kwaśne. Uaa. Podobał wam się nasz filmik? To dajcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia, pa pa!
Co? Ja też mogę zrobić domek. Znalazłam idealne pudło na śmietniku. Ups. A! Szczur! Skąd się tu wziął? Jaki słodki! Przestraszyłeś Phoebe. Jesteś taki mięciutki. Zatrzymam cię. Ale póki co musisz sobie iść, bo Phoebe się ciebie boi. Teraz nadszedł czas, by zrobić domek. Bierzemy nóż i wycinamy z kartonu wszystkie potrzebne detale. Super! Ja też będę miała 3 piętra i dach. Gotowe. Teraz pomalujemy cały domek. Będzie biały. Piękny kolor. Podoba mi się. Teraz dach i pozostałe elementy domku. Tak, świetnie. Mój będzie tak samo ładny jak ten u Phoebe, ale nie będzie nic kosztował. Sam, do mnie! Pomaluj mój domek na różowo. Zobaczmy. O, jaki zachwycający kolor! Jak pięknie! To jest to, czego chciałam. Pasuje idealnie. Masz tu zapłatę. Teraz dodajmy piękne ramy na oknach. Złoty dach i koronę prosto na sam środek domku. Podoba mi się. O, Phoebe, twój domek tak pięknie błyszczy. Ja też chcę zrobić piękną fasadę domku. Na początek przykleimy na nią czerwone kwadraciki. Będzie wyglądał, jakby był z cegły. Dach będzie kolorowy. Ekstra. Dodajmy piękną kokardę.
Wow!
Moja piękna, bogata Barbie będzie mieszkać w tym domu. Wow! Tylko spójrz! Będzie ci tu wspaniale!
Zjem sobie loda. Jaki pyszny. Uwielbiam lody. O, już się skończył. Co to? Drewniany patyczek? Doskonale. Przyda mi się. Pomalujemy go. Teraz przykleimy go na karton. Wow! Wyszła tęczowa podłoga. Dalej użyjemy gąbek, z których zrobię fajną kanapę. Ale nie mogę jej tak zostawić. Będę musiała poświęcić swoją koszulkę, żeby kanapa wyszła piękna. Co? To świetny pomysł. Poza tym to tylko mały kawałek mojej koszulki. Wow, kostka Rubika. Będzie pięknym stolikiem kawowym w salonie. Postawimy tu kaktusa, rozłożymy dywan, powiesimy obrazki i półeczki. Tutaj ustawimy kwiatka. No i prawie gotowe. Wszystko wygląda bardzo fajnie. Teraz pomaluję ściany. O, mam zegarek. Powieszę go na ścianie. Teraz to prawdziwy zegar. Powiesimy jeszcze klamerki, do których przyczepimy ubrania mojej Barbie. Pięknie. Wszystko wyszło idealnie. A co tam u Phoebe? Wow! Jak cudownie! Chciałaś powiedzieć luksusowo? Tak, moja Barbie ma wszystko, co najdroższe. Spójrz na te meble od projektanta. Złoto i kryształowy żyrandol. Sam przynieś trawnik. Widzicie to piękne podwórko i płotek? Rozłożymy też czerwony dywan. Moja Barbie będzie prawdziwą gwiazdą. O tak, podoba mi się. Ja też mogę zrobić płotek. Będzie z patyczków po lodach. Skleimy je ze sobą, malujemy i... Tadam! Moja Barbie nie jest taka popularna, ale na pewno jest szczęśliwa. Fu, śmierdzi ubóstwem.
Czekaj, mam pomysł. Bierzemy karton, wycinamy drzwi i ustawiamy na środku pokoju. Podzielimy go. Jedną połowę pokoju malujemy na żółto, a drugą na różowo i niebiesko. Gotowe. Teraz bierzemy moje Lego. Patrzcie, co zrobię. 3, 2, 1. Wanna! Udało się. Dorzucę sporo kaczuszek i plakat z jedną z nich. Tu będzie toaleta i ludzik z Lego trzymający papier. Tu postawimy pralkę. Tu kosz na bieliznę. Moja Barbie ma teraz swoją łazienkę. A teraz wymyślimy coś do drugiej części pokoju. Już wiem, potrzebuję gazety. Wycinamy z niej ładne zdjęcia i obrazki i kleimy na ściany. Właśnie tak. Tu rozłożę miękki dywan, tu łóżko, a tu nocny stolik. Powiesimy parę półek. Zrobię jeszcze balkon z kwiatami. O, tu jest tak pięknie. O, znowu zrobiła pokój ze śmieci. A moja Barbie ma wszystko najdroższe. Mam świetny pomysł. Zrobię zjeżdżalnię prosto do basenu. Będzie się budzić i od razu zjeżdżać do basenu. To świetny pomysł. Jestem geniuszem. O, taka jestem zmęczona. Muszę się zdrzemnąć. Sam dokończ wszystko za mnie. Oczywiście, panno Phoebe. Na trzecim piętrze będzie sypialnia. No, nieźle. Czas na trzecie piętro. Już wiem, co tu zrobię. To będzie pokój do imprez. Tutaj zawsze będzie grał DJ. Jak fajnie! Moja Barbie uwielbia tańczyć. Barbie, chcesz się pobawić?
Co? Oczywiście. Potańczmy razem. Co to za hałas? Zrobiliście imprezę beze mnie? Ale i tak jest super. Uwielbiam tańczyć. Pobawmy się.